In Touch z doktorem Charlesem Stanleyem. Zwiastujemy Ewangelię na całym świecie. Tytuł dzisiejszego odcinka In Touch brzmi: Jak zyskać jak najwięcej ze swojej pracy.
Do you enjoy your work, or do you wish you could do something else?
Lubisz swoją pracę, czy chciałbyś robić coś innego?
Do you feel like you're accomplishing anything, or do you feel like you're just sort of in a rut and you'd like to change vocations?
Czujesz, że coś osiągasz, czy masz wrażenie, że utknąłeś w koleinie i chciałbyś zmienić zawód?
Do you see yourself as a good employee?
Czy uważasz, że jesteś dobrym pracownikiem, dajesz z siebie wszystko?
Are you giving your best? Do the people around you see you as a Christian?
Czy ludzie wokół widzą ciebie
Are you making a real contribution where you are?
jako chrześcijanina?
When I think about how some people wake up every morning, they wake up with an excitement and a real challenge about the work of the day.
Czy wnosisz coś w to miejsce? Niektórzy ludzie, kiedy budzą się rano, są podekscytowani i cieszą się na wyzwania w pracy.
They're excited about getting to work and seeing what they can accomplish. And then there are those people who look at their vocation, their job, or their work like a disease.
Cieszą się, że idą do pracy i ekscytują się tym, co mogą osiągnąć. Są też tacy, którzy patrzą na swoją pracę jak na chorobę.
Stay as far away from it as you can and don't go till you have to, and do as little as you can do to get by with.
Trzymaj się z dala od pracy i rób tylko niezbędne minimum.
Well, I want to remind you that the Bible has a lot to say about work.
Chcę ci przypomnieć, że Biblia mówi dużo na temat pracy.
For example, the Bible says that 6 days shalt thou labor, the seventh day is a day of rest.
Na przykład 6 dni będziesz pracował, ale siódmego odpoczniesz.
The Bible says that work brings profit.
Biblia mówi, że praca przynosi korzyści.
And the Bible also says that if you find a good man, that is a hard-working man, you'll find a man who will succeed and stand before kings.
Biblia mówi też, że jeśli znajdziesz dobrego, pracowitego człowieka, odniesie sukces i stanie przed królami.
And so when I think about all the scriptures in the Bible about work, and there are many others, I think about the fact that God has certainly commanded us to work.
W Biblii jest też wiele innych fragmentów na temat pracy. Bóg z pewnością nakazał nam pracować. O tym chcę mówić.
And that's what I'm going to talk about in this message, how to get the most out of your work.
Jak zyskać jak najwięcej ze swojej pracy?
And when you ask that question, how to get the most out of your work, most people would say, well, the thing that I'm primarily interested in is how to get the most money out of my work.
Większość ludzi odpowie, że są zainteresowani głównie tym, jak zyskać jak najwięcej pieniędzy ze swojej pracy.
Well, let me just say two or three things about that.
Powiem ci coś na ten temat.
First of all, no one would blame you for not wanting to make all that you possibly can.
Nikt nie będzie miał ci za złe, że chcesz jak najwięcej zarobić.
But if you are so short-sighted as to think that that's the only reason that you're working is to get all the money that you can or simply to get paid, then you have a short-sighted view of what your labor is all about.
Ale jeśli jesteś na tyle krótkowzroczny, że jedyny powód, dla którego pracujesz, to zarobienie jak najwięcej pieniędzy, w takim razie masz bardzo ograniczony obraz tego, o co chodzi w pracy.
Because you see, if that's the only thing you have in mind, then you're going to miss God's purpose for you by allowing you to have that work and to be in that particular place.
Jeśli myślisz tylko o tym, rozminiesz się z Bożym celem, dla którego pozwolił ci mieć tę pracę albo być w tym miejscu.
You're going to miss some blessings that God has in store for you.
Stracisz pewne błogosławieństwa, które Bóg dla ciebie ma, ponieważ praca to coś więcej niż zarabianie pieniędzy.
Because you see, there's more to work than just making money. For example, you just think about the fact that you have the privilege of growing in your skills and your abilities and the talents that God has given you.
Masz przywilej rozwijać swoje umiejętności, zdolności i talenty, które dał ci Bóg.
Think about the fact that God is building character into your life as you face challenges on your job that you would not face any other place.
On buduje twój charakter, kiedy mierzysz się z wyzwaniami w pracy, których nie spotkałbyś w innym miejscu.
Think about the fact that you have a sense of accomplishment, and therefore that builds a sense of self-esteem in your life.
Masz poczucie, że coś osiągasz, a to buduje twoje poczucie własnej wartości. Budujesz relacje I uczysz się, jak zachęcać i przyjmować zachętę.
And think about the fact that you also are building relationships and learning how to get along with other people and to encourage them and to be encouraged by them, and that you're making some kind of a contribution to life.
I masz swój wkład w życie. Praca to dużo więcej niż zarabianie pieniędzy. Oczywiście to ważny aspekt, ale praca to coś więcej.
There's a lot more to work than simply making money. It's an important part, naturally, but there's more to it than that.
Chcę w tym kazaniu mówić o tym, jak zyskać jak najwięcej ze swojej pracy.
What I want to talk about in this message is how to get the most out of your work.
Otwórzmy fragment Biblii, który odpowiada na to pytanie.
And I want you to turn to a passage that answers that question. It is Colossians chapter 3.
To trzeci rozdział Kolosan, wersety od 22 do 4 rozdziału i pierwszego wersetu.
Colossians chapter 3, verse 22 through the 4th chapter and verse 1. Now, the very first word in this passage may bother you.
Pierwsze słowo w tym fragmencie może być kłopotliwe.
It starts off by saying slaves, and you say, well, that doesn't include me.
Zaczyna się od niewolnicy. To mnie nie dotyczy, powiesz.
Now, some of you may feel like you are in some particular responsibilities, but let me remind you of something to sort of set the stage.
Niektórzy z was mogą czuć, że mają jakąś odpowiedzialność, ale chcę wam o czymś przypomnieć.
The reason the Apostle Paul starts this off by saying slaves is for this reason.
Apostoł Paweł nie bez powodu zaczynał tę wypowiedź od słowa niewolnicy.
In the day in which the Apostle Paul lived, probably half the people of that day in the Roman Empire were considered slaves.
W czasach apostoła Pawła około połowa ludzi w Imperium Rzymskim była niewolnikami. Mówię o lekarzach, nauczycielach i innych.
I'm talking about doctors, teachers, and all the rest. Many professional people were slaves.
Wielu wykształconych ludzi było niewolnikami.
They belonged to some very wealthy people.
Nie mówimy więc o takim niewolnictwie, jakie znamy dzisiaj.
So we're not talking about the kind of slavery we think in terms of today. You'll find here slaves, masters, and the Lord.
Znajdziesz tu niewolników, panów i Pana.
And what I want you to notice here is this.
Chcę, żebyś coś zauważył.
Though the situation, the circumstance is not the same, the same is true when it comes to principle.
Chociaż sytuacja nie jest taka sama, ta sama zasada działa dzisiaj.
And that is there are employees, there are employers, and then there is the big boss, who is the Lord Jesus Christ.
Mamy pracowników, pracodawców i wielkiego szefa, Pana Jezusa Chrystusa.
So the principles here are just as applicable for us today as they were in Paul's day.
Więc te zasady są tak samo aktualne dzisiaj, jak za czasów Pawła.
So don't let the word slavery bother you here.
Niech cię nie zwiedzie słowo niewolnicy.
Listen to what he says. Slaves, in all things, obey those who are your masters on earth, not with external service, as those who merely please men, but with sincerity of heart, fearing the Lord.
Niewolnicy, bądźcie we wszystkim posłuszni doczesnym panom, nie służąc tylko dla oka, jak gdybyście się mieli ludziom przypodobać, lecz w szczerości serca, bojąc się prawdziwego Pana.
Whatever you do, do your work heartily, as for the Lord, rather than for men, knowing that from the Lord you'll receive the reward of the inheritance.
Cokolwiek czynicie z serca, wykonujcie jak dla Pana, a nie dla ludzi świadomi, że od Pana otrzymacie dziedzictwo jako zapłatę.
It is the Lord Christ whom you serve.
Służycie Chrystusowi jako Panu.
For he who does wrong will receive the consequences of the wrong which he has done, and that without partiality.
Kto bowiem popełnia bezprawie, poniesie skutki popełnionego bezprawia, a nie ma względu na osoby.
Masters, grant to your slaves justice and fairness, knowing that you too have a master in heaven.
Panowie, oddawajcie niewolnikom to, co sprawiedliwe i słuszne, świadomi tego, że i wy macie Pana w niebie.
Now, I want to talk about this whole idea of how to get the most out of your work.
Jak zyskać jak najwięcej ze swojej pracy?
If you're going to work for someone, whether it's a year, or 6 months, or 10 years, or 30 years, or only have one vocation all of your life, how do you get the most out of it?
Jeśli dla kogoś pracujesz, czy to będzie 6 miesięcy, 10 lat, czy 30 lat, jak masz jak najwięcej z tego zyskać?
If you're going to work there, how do you get the most out of it?
Podam ci w 5 punktach, jak to działa.
Well, I want to give you 5 ways that I know will work. And so I want you to jot these down to be to your advantage if you jot them down.
Zapisz je sobie. To ci się przyda, będziesz o nich myślał, ponieważ jutro pójdziesz do pracy i albo pójdziesz nastawiony entuzjastycznie, albo będziesz się wzdragał przed pracą.
Think about them, because you're going to work tomorrow, and you're either going with a sense of enthusiasm and excitement, or you're going dreading.
Dlaczego miałbyś się każdego ranka budzić i wzdragać przed pójściem do pracy?
Why in this world wake up every morning dreading having to go to work?
So the first thing I want you to jot down is this.
Pierwsza rzecz, którą masz zapisać, brzmi tak.
We get the most out of our work when we view, listen, when we view ourselves as servants.
Najwięcej zyskujemy z naszej pracy, kiedy postrzegamy siebie jako sługę.
We get the most out of our work when we view ourselves as servants.
Wiem, że to jest absolutnie niezgodne ze wszystkim, w co wierzy społeczeństwo.
Now, I know that absolutely strikes against everything this society believes.
Chcemy mówić o naszych prawach.
We want to talk about our rights.
Chcemy mówić o naszej grupie i naszej niezależności.
We want to talk about our group. And we want to talk about our independence.
Chcemy mówić o naszych rozmowach i o tym, co dostaniemy.
And we want to talk about our compensation. And we want to talk about what we're going to get. The very idea of being a servant and having a servant spirit is totally foreign to our society.
Idea bycia sługą i posiadania ducha sługi jest całkowicie obca naszemu społeczeństwu.
That is also the reason we have the society that we have.
Dlatego mamy takie społeczeństwo, jakie mamy.
We have forgotten some very, very basic principles that apply to every facet of our life.
Zapomnieliśmy o kilku podstawowych zasadach, które odnoszą się do każdego aspektu życia.
Now, you say, well, where do you get this idea that I'm to have a servant spirit on my job?
Skąd ten pomysł, że mam mieć ducha sługi w swojej pracy?
Well, let me ask you a question.
Skoro wierzący ma mieć ducha sługi, powiedz mi, gdzie nie mamy mieć ducha sługi.
If the spirit of a believer is to be that of a servant, tell me where we are not to have the spirit of a servant. We're to have the spirit of a servant no matter where we are, because that, listen, that is the character of a child of God.
Mamy mieć ducha sługi bez względu na to, gdzie jesteśmy, ponieważ taki jest charakter Bożego dziecka.
God sends us into this world, raises us up, saves us, and we're to have a servant spirit.
Bóg posyła nas na ten świat, wychowuje nas, zbawia nas i mamy mieć ducha sługi.
Am I to have a spirit other than what Jesus had? Look, if you will, in Philippians chapter 2, a very important passage, because here the whole idea of the incarnation, that Jesus Christ came in the flesh, though he was God, is explained, beginning in verse 5.
Czy mam mieć innego ducha niż miał Jezus? Przeczytajmy drugi rozdział Filipian. Tutaj jest wytłumaczona idea inkarnacji, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele, chociaż był Bogiem.
Have this attitude. This is the attitude we have.
Takiego bądźcie względem siebie usposobienia, jakie było w Chrystusie Jezusie.
In yourselves, which was also in Christ Jesus. What was that? Who, although he existed in the form of God, did not regard equality with God a thing to be grasped, but emptied himself, taking the form of a bondservant, a lowly slave, and being made in the likeness of men, and being found in appearance as a man, he humbled himself by becoming obedient to the point of death, even death on a cross.
Czyli jakiego? Który chociaż był w postaci Bożej, nie upierał się zachłannie przy tym, aby być równym Bogu, lecz wyparł się samego siebie, przyjął postać sługi i stał się podobny ludziom. A okazawszy się z postawy człowiekiem, uniżył samego siebie i był posłuszny aż do śmierci, i to do śmierci krzyżowej.
But if you'll notice what happens later in these verses, God highly exalted him.
Jeśli przeczytasz dalej, zobaczysz, że Bóg go wywyższył.
Jesus came as a servant. He came as a bondslave to serve men.
Jezus przyszedł jako sługa, jako sługa, żeby służyć ludziom.
If you and I want to get the best out of our work and the most out of our work, we are to have the spirit Jesus had, which was the spirit of a servant.
Jeśli chcemy zyskać jak najwięcej ze swojej pracy, musimy mieć takiego ducha, jakiego miał Jezus, czyli ducha sługi.
Now, here's what will happen.
Powiem ci, co się stanie.
It will affect the quality of your work.
To wpłynie na jakość twojej pracy.
When you and I have the spirit of a servant, we are going to be more prone, more motivated to do our best and to give our best.
Kiedy mamy ducha sługi, będziemy bardziej zmotywowani, żeby dawać z siebie wszystko.
When you get up tomorrow morning and you go to work and you see yourself as a servant, you're going more happier and you're going with a sense of rejoicing.
Kiedy wstaniesz jutro rano i pójdziesz do pracy, postrzegając siebie jako sługę, będziesz szczęśliwszy i radosny.
You're going to serve the Lord.
Będziesz służył Panu i nie tylko to, będziesz wywierał inny wpływ na ludzi wokół ciebie.
Not only that, but you listen, your effect upon the people around you is going to be different. If you and I serve others, and we, whatever our vocation may be, if we go to it as a servant, we're going to have a much better testimony where we are because, listen, when anyone approaches you or relates to you on the basis of wanting to serve you, immediately they've got your attention.
Jeśli służymy ludziom bez względu na nasz zawód, jeśli idziemy do pracy jako słudzy, będziemy mieć dużo lepsze świadectwo tam, gdzie jesteśmy. Jeśli ktoś chce ci służyć, natychmiast zyskuje twoją uwagę.
Because, for example, first of all, it's rather rare that somebody wants to serve anybody these days.
Ponieważ w naszych czasach to rzadkość, że ktoś chce służyć innym.
But when somebody says, well, how can I serve you? How can I help you? You walk into any store and someone says, how may I serve you?
Ale jeśli ktoś powie, jak mogę ci służyć, jak mogę ci pomóc?
I guarantee you they've got your attention. But so often you walk in this and you say, is there anybody here who will wait on me?
Jeśli wejdziesz do sklepu i ktoś pyta, jak mogę panu służyć, gwarantuję ci, że zyska twoją uwagę.
Is there anybody here who cares about this business enough to take my money or answer my question or help me find what I'm looking for?
Ale często przychodzisz gdzieś i pytasz, czy ktoś tu na mnie czeka, czy kogoś obchodzi ten biznes na tyle, żeby przyjąć moje pieniądze, odpowiedzieć na moje pytania?
They just sort of stand around. And oftentimes you will say, well, if I have a servant spirit, somebody's going to take advantage of me.
Może powiesz, jeśli będę mieć ducha sługi, ktoś mnie wykorzysta.
So did they to Jesus. The issue is, what's the right attitude? Listen, my attitude can't be the result of how I'm treated.
Tak samo zrobili z Jezusem. Ale moja postawa nie może być skutkiem tego, jak jestem traktowany, tylko czego Bóg oczekuje ode mnie jako wierzącego tam, gdzie pracuję.
The attitude has to be, what does Almighty God expect of me as a believer wherever I work? And if you want to get the best out of your work, go to work as a servant. I'm here to serve the one who is in authority over me, and I'm here to serve those whom I work for.
Jeśli chcesz zyskać jak najwięcej ze swojej pracy, idź do niej jako sługa. To jest pierwsza zasada.
That is the first principle, and I think it is a very basic principle.
Podstawowa zasada.
The second one is this. If I want to get the best out of my work, then I am to work as for the Lord.
Druga zasada brzmi: jeśli chcę zyskać jak najwięcej ze swojej pracy, mam pracować jak dla Pana.
That is, my work is for the Lord. Now, I remember when I was going to college and I worked in textile mills, and I worked in the bleachery, which was the hottest place in there.
Pamiętam, że kiedy byłem na studiach, pracowałem w bielarni, która była najgorętszym miejscem w całej przędzalni.
It was a terrible place to work.
Praca tam była straszna.
About 30 minutes after I was there, I would be absolutely soaking wet all over.
Po 30 minutach cały spływałem potem.
And so first 2 or 3 weeks I came home, my mom, she'd get upset.
Przez pierwsze 2-3 tygodnie moja mama się bardzo martwiła.
She worked from 8 to 4, and I worked from 4 to 12. And so she worked in another area, which was pretty tough.
Ona pracowała na pierwszą zmianę, a ja na drugą.
And so she'd say, well, you don't have to work in that hot place.
Mówiła mi, że nie muszę pracować w tamtym gorącym miejscu, choć sama też harowała.
And I mean, <laughs> she wasn't doing the same thing, but she didn't want me doing it. So I knew I had to change my attitude about it because I didn't like it.
Ale wiedziałem, że muszę zmienić swoją postawę, ponieważ nie lubiłem tej pracy.
And so I finally had to decide, Lord, I'm going to do this as if you're the boss.
W końcu zdecydowałem, Panie, będę to robił tak, jakbyś Ty był moim szefem.
I'm going to do this as if I'm doing that for you. Did you know that I could walk in there?
I wiesz, że upał już mi ani trochę nie przeszkadzał, ale to nie wszystko.
That heat didn't bother me one bit. Not only that, I'll tell you what the Lord would do. I would witness to somebody, and then I'd go to the restroom.
Pan zrobił coś jeszcze.
Next thing you know, 2 or 3 fellows would come in and they want to talk, and we got to witnessing.
Kiedy szedłem do toalety, zaraz pojawiało się tam kilku mężczyzn i chcieli rozmawiać.
And so I had a boss who was a little difficult to deal with, and yet I thought either he's going to fire me or get converted, one of the two.
Więc głosiłem. Miałem szefa, który był trochę trudny i myślałem, albo mnie zwolni, albo się nawróci.
And so when he would walk in, after I'd been there a month or so, he'd walk in, be 5 or 6 fellows, and they're taking their break, and they had a legitimate time to take a break.
W czasie przerwy dzieliłem się z innymi swoją wiarą i mówiłem im o Panu, a oni nazywali mnie diakonem.
And I'd be in there sharing my faith and talking about the Lord, and they called me deacon. I don't know why they called me that.
Więc on wchodził, a tam było 6 czy 7 mężczyzn.
That's what they called me. And so he'd walk in, and 6 or 7 guys would be in there. He'd just shake his head and walk out.
Kręcił tylko głową i wychodził.
He never said a word. Next time, somebody came back to get a job, no question, hired me just like that.
Następnego lata znów przyszedłem, żeby się zatrudnić.
Now, if I had stayed in that job with the same attitude I went with, this place is hot.
O nic nie zapytał, od razu mnie zatrudnił. Gdybym tam został z taką samą postawą, z jaką przyszedłem, tu jest tak gorąco, to miejsce jest okropne, kto chciałby tutaj pracować?
This place is terrible. Who in the world want to work in here? I mean, this has got to be the next thing to torment. I mean, this must be Hades, Gehenna or something.
To musi być Hades, Gehenna, wiesz co?
I can't handle this. You know what? Nobody had been listening to my witness.
Nikt by nie słuchał mojego świadectwa, a po drugie, nie zostałbym tam długo, a po trzecie, nie dostałbym pracy w kolejnym roku.
And secondly, I wouldn't have stayed long. I wouldn't have had a job. And thirdly, I wouldn't have gotten a job there the next summer. And when you and I begin to realize this work, it may look like it's the world's work, but I'm here because the Lord has put me here, and I'm doing this unto Him.
Może się wydawać, że to praca z tego świata, ale jestem tu, ponieważ Pan mnie tu postawił i robię to dla Niego.
And it's amazing how your attitude will change.
To niesamowite, jak zmieni się twoja postawa.
You'll do a better job. You'll have a better testimony when you look at your vocation, no matter what it is, and you know in your heart, I'm doing this for the Lord.
Będziesz lepiej pracował i miał lepsze świadectwo. Będziesz wiedział, robię to dla Pana.
He's placed me here at this particular time.
On mnie tutaj postawił w tym czasie. To jest trudne.
It's tough on me. I don't particularly like everything going on.
Nie wszystko tutaj lubię.
I don't like the abuse. I don't like the hours.
Nie podoba mi się wykorzystywanie, ale wiesz co?
I don't like this, that, and the other. But you know what? Listen, if you start complaining about everything and other people complain, before long, you get in the same category of them.
Jeśli zaczniesz się skarżyć na wszystko, nie minie dużo czasu, a będziesz taki sam jak inni i utracisz swoje świadectwo.
You lost your witness. And one of the disasters of this age is so many of God's people act one way at church and something else on their job.
Wielu Bożych ludzi zachowuje się inaczej w kościele, a inaczej w pracy.
We lose the impact and the power of our testimony out there where the world needs to see it and needs to hear it.
Utracili moc naszego świadectwa pośród świata, gdzie ludzie muszą je zobaczyć i usłyszeć.
And I'd simply ask you a question.
Czy ludzie, z którymi pracujesz, wiedzą, że jesteś wierzący, choć im nie mówisz?
The people you work around, do they know that you're a believer without telling them? You shouldn't even have to walk in and say, I'm a Christian.
To nie powinno być nawet konieczne, żeby mówić: jestem chrześcijaninem.
Don't tell any dirty jokes around me. I'm a Christian.
Nie mówcie przy mnie nieprzyzwoitych dowcipów, bo jestem chrześcijaninem.
Watch out what you say. No. You listen, listen, listen carefully. Your life, listen carefully. Your life should be so possessed by Jesus Christ that when you walk in, your very presence will say something.
Twoje życie powinno być tak bardzo przeniknięte przez Jezusa Chrystusa, że kiedy się gdzieś pojawiasz, sama twoja obecność coś powie.
You don't have to say anything to announce that you're a Christian.
Nie będziesz musiał mówić, że jesteś chrześcijaninem.
Your very presence. There's something about a spirit-filled believer.
Wystarczy twoja obecność. W napełnionym duchem wierzącym jest coś szczególnego.
You don't have to ask him or her. You don't have to question whether they're a believer.
Nie musisz go pytać, czy jest wierzący.
Listen, there's something about it. That is the presence of Jesus Christ living on the inside of them.
Jest w tym coś szczególnego. To jest obecność Jezusa Chrystusa, który żyje w jego wnętrzu.
They will know without you saying a word. They'll be asking you.
Ludzie to poznają bez jednego słowa.
They'll see the difference. They'll hear the difference. They'll know the difference. They'll watch the difference as you work.
Będą widzieli różnicę w tym, jak pracujesz i wiesz co?
And you know what? You won't have to tell them anything.
Nie będziesz musiał nic im mówić.
Then they'll start asking you, and then you can say, well, let me tell you how the Lord has worked in my life, and let me tell you how He helped me when I was in a similar situation.
Zaczną sami cię pytać i wtedy będziesz mógł im powiedzieć: powiem ci, jak Pan działa w moim życiu i jak mi pomógł w podobnej sytuacji.
Our work is to be for the Lord.
Nasza praca powinna być dla Pana.
The third thing I want you to jot down is this, and that is, listen, to get the most out of our work, we are to view Christ, listen, we are to view Christ as our authority.
Jest jeszcze trzecia rzecz, którą chcę, żebyś zapisał. Żeby jak najwięcej uzyskać z naszej pracy, musimy postrzegać Chrystusa jako naszego zwierzchnika.
That is, He's the boss. Now look at this. You say, well, I wish my boss would act like him.
On jest szefem. Może powiesz, chciałbym, żeby mój szef postępował jak on.
That's not the issue. Watch this. Look at this.
Nie o to chodzi.
Verse 22, slaves, in all things obey those who are your masters.
Posłuchaj wersetu 22. Niewolnicy, bądźcie we wszystkim posłuszni doczesnym panom. Jeśli pracujesz w pewnym miejscu, posłuchaj mnie uważnie, żebyś mnie dobrze zrozumiał, bo już wiem, co sobie myślisz.
If you work in a particular place, now listen carefully so you don't misunderstand this, because I know what you're thinking already. You say, man, if you knew what they asked me to do, listen carefully.
Człowieku, gdybyś ty wiedział, co oni mi każą robić. On mówi, bądźcie we wszystkim posłuszni doczesnym panom.
He says, in all things obey those who are your masters on earth. Unless someone asks you to do something that is immoral, corrupt, unrighteous, that is ungodly, unbiblical, that you know is dishonest, if it doesn't fall in those categories and you work for them, it's your responsibility to do what's asked of you.
Jeśli tylko nie każą ci robić rzeczy niemoralnych, nieuczciwych, niesprawiedliwych, bezbożnych, niebiblijnych, czegoś, co jest nieuczciwe. Jeśli to nie należy do tych kategorii i pracujesz dla tej osoby, twoim obowiązkiem jest robienie tego, co ci każe.
If you cannot do it and don't want to do it, and you're not going to do it, then you either need to change jobs or change your attitude.
Jeśli nie możesz i nie chcesz tego zrobić, to albo musisz zmienić pracę, albo zmienić swoją postawę.
Because what he says here is he's telling us who the boss is.
We are working for the big boss who has created every single solitary thing, and listen, who has given every single person who has a sense of authority and a position of authority.
Ponieważ on tutaj nam mówi, kto jest szefem. My pracujemy dla wielkiego szefa, który wszystko stworzył i który każdemu człowiekowi dał władzę. To on mu ją dał.
He's the one who's given it to him. Does he not say that he, listen, he places people in authority.
On mówi, że to on stawia ludzi w miejscu władzy. On ustanawia królów i ich obala.
He sets kings in their positions and he brings them down.
Kiedy więc ktoś jest egoistyczny, arogancki, zarozumiały, wykorzystuje swoją pozycję, żeby zastraszyć innych ludzi i ich wykorzystywać, wiesz co?
So when somebody's a big shot, egotistical, arrogant, prideful, taking their position and browbeating other people, abusing them, taking advantage of them, requiring things of them that they should not, you know what?
Jego dzień nadchodzi.
Their day is coming.
Może powiesz, ja nie muszę się na to godzić.
You say, I don't have to put up with this. You and I have to put up with whatever we have to put up with until God tells us to do something different.
Musimy się na to godzić, dopóki Bóg nam nie powie, że mamy robić coś innego.
Now remember this. I know that some situations are very difficult, very, very tough.
Wiem, że pewne sytuacje są bardzo, bardzo trudne.
You say, well, how would you know that as a pastor?
Skąd to możesz wiedzieć, skoro jesteś pastorem, spytasz.
Listen, every pastor knows what it means, for example, at some points in their life to be pastor of a group of people who may not like him or who don't want him there no longer.
Każdy pastor wie, co to znaczy być pastorem ludzi, którzy go nie lubią i którzy go już dłużej nie chcą, a on próbuje służyć Bogu i wylewa przed nimi swoje serce, a oni stale krytykują.
And here he is trying to serve God, pour out his heart week after week, month after month, year after year. And you got folks out there who are criticizing and all these things.
Każdy pastor to zna.
Every pastor knows that kind of stuff. We're serving the Lord just like you are in your vocation, and you don't up and leave because the going gets rough.
Służymy Panu tak jak ty w swojej pracy. Jeśli wstaniesz i wyjdziesz z pracy, bo jest ciężko, może rozminiesz się z Bogiem, który cię tam postawił na pewien okres czasu, żeby zbudować w tobie charakter, siłę i wytrwałość.
And I'm simply saying to you, if you just up and leave your job because things are tough, listen, it may be that God has placed you there and is working in your life in that particular area, and he leaves you there for a period of time to do what?
I nauczyć cię, jak traktować ludzi w Boży sposób, nawet jak oni cię źle traktują.
To build character, strength, endurance, to teach you by being misused how to treat people in a godly fashion.
Być może Bóg cię wyposaża i przygotowuje. A co będzie, jeśli odejdziesz, bo jest trudno, bo za mało ci płacą albo źle cię traktują?
It may be that God is equipping you and preparing you and just getting you ready for a real position for yourself. If you leave, you run out, you walk away because it's tough.
A Bóg daje ci spróbować troszkę goryczy w tym czasie po to, żebyś wiedział, jak po Bożemu traktować ludzi, kiedy sam staniesz na wysokim stanowisku.
You don't think you're getting paid enough. You don't think they're treating you right. What you don't realize is it may be that God is giving you a taste of something that's a little bitter in your life at this time so that when you get that position, you'll know how to treat people in a godly fashion.
Nie odchodź, dopóki Bóg ci nie każe odejść.
Don't walk away unless God tells you to walk away. He's the boss.
To On jest szefem.
And you see, these people who act like they're God, play God, you can just smile and just say, Lord, help them, because their day's coming.
A co z ludźmi, którzy zachowują się, jakby byli Bogiem? Możesz się po prostu uśmiechnąć i powiedzieć: Panie, pomóż im, bo ich dzień się zbliża.
Their day's coming. Listen, what does God hate above everything else in this life?
Czego Bóg nienawidzi najbardziej?
Pride and arrogance.
Pychy i arogancji.
You know, better than, number one, whatever that is.
Poza tym zawsze się znajdzie ktoś, kto będzie od nich silniejszy.
And the truth is, there's always somebody out there who can outdo him.
Wiesz, co odkryłem?
You know what I've discovered?
Odkryłem, że ludzie, którzy najlepiej pracują, nie są aroganccy, dumni i egoistyczni.
I've discovered the people who do the best job, they're not arrogant and prideful and egotistical and claiming their position and want to lord it over people. They're people who have a heart for other people.
Nie wynoszą się i nie pomiatają innymi. Oni mają serce do ludzi.
They have a heart for other people. And so to get the best out of your work, you certainly want to recognize who the boss is, and that boss is none other than the person of Jesus Christ himself.
Żeby uzyskać jak najwięcej ze swojej pracy, musisz wiedzieć, że twoim szefem jest nikt inny jak sam Jezus Chrystus.
Now, a fourth principle I want you to jot down is this.
Czwarta zasada, którą chcę, żebyś zapisał, brzmi:
That is to get the best out of your work. Listen, to get the best out of your work, see other people as worthy persons.
żeby uzyskać jak najwięcej ze swojej pracy, musisz uznawać innych za wartościowych ludzi.
See other people as worthy persons.
Uznawać innych za wartościowych ludzi.
That is, remember this, you and I are not to use people.
Zapamiętaj, nie możemy wykorzystywać ludzi.
We use things and love people and respect people.
Mamy kochać i szanować ludzi.
And I know that there are a lot of people who work in certain particular jobs or whatever it might be, who are oftentimes abused and misused.
Wiem, że w pewnych zawodach ludzie są źle traktowani i wykorzystywani i nie uświadamiają sobie, że ostatecznie to Bóg jest sędzią.
And I think when people are mistreated, but people do not realize that God ultimately is the judge.
On nie będzie się na to godził cały czas.
He's not going to put up with that for so long.
And so oftentimes a person's not paid adequately, or an employer will say, well, what they try to do is to see how little you'll work for.
Często czyjaś pensja jest zbyt niska. Przyjacielu, powiem ci coś. Jeśli jesteś chrześcijaninem i jesteś pracodawcą i twoim celem jest płacenie ludziom jak najmniej za ich pracę, chcę ci coś powiedzieć.
My friend, let me tell you something. If you are a Christian and you're an employer and your goal is to get people to work for you as little as they can, I want to tell you that is not Christ-like.
Chrystus by tak nie robił. Nie wierzę, że Jezus by mówił, jaką najmniejszą pensję mogę mu zapłacić, jak mu dać jak najmniej wolnego.
I don't believe Jesus would say, well, how little can I get him for? How little can I pay her? How few days can I give them off? You see, no matter what your position is, when you mistreat people, you say, well, that's just part of the business.
Jeśli źle traktujesz ludzi, nie ma znaczenia, jakie piastujesz stanowisko.
No, it's not.
Z Bożej perspektywy żadna praca nie polega na złym traktowaniu ludzi.
Mistreating people is not part of the business from God's viewpoint. You love people, you care for people, you treat them gently.
Kochasz ludzi, dbasz o nich i traktujesz ich z delikatnością.
Now, you say, well, what about these folks who are just lazy and sloppy?
A co z tymi, którzy są leniwi i niedbali?
Then deal with them. But deal with them in a godly fashion.
Zajmij się nimi, ale zrób to w Boży sposób.
Explain to them what's going on. You're not going to put up with that. You don't have to put up with that.
Nie musisz się na to godzić.
I'm talking about using people, abusing people, getting the most you can out of them.
Mówię o wykorzystywaniu ludzi, a nie o wzmacnianiu ludzi i uczeniu ich wytrwałości i pomaganiu im, żeby zrozumieli, co są w stanie zrobić.
Not, listen, not in order to strengthen them and teach them perseverance and build them up and show them, help them understand how much they can do and what they can do.
Mówię o wykorzystywaniu ludzi dla swoich korzyści w niesprawiedliwy sposób.
I'm talking about taking advantage of them in an unjust fashion.
Posłuchaj, co Paweł mówi w 4 rozdziale
Listen to what he says in this passage, because he says in chapter 4, verse 1, Master, speaking of the employers, grant to your slaves justice and fairness, knowing that you too have a master in heaven.
i 1 wersecie. Panowie, oddawajcie niewolnikom to, co sprawiedliwe i słuszne, świadomi tego, że i wy macie Pana w niebie.
Every employer, every president of every corporation in this country needs to hear that loud and clear.
Każdy pracodawca i każdy prezes korporacji w tym kraju musi to głośno i wyraźnie usłyszeć.
Remembering that you too have a master who is in heaven.
Pamiętajcie, że i wy macie Pana w niebie. To wszechmogący Bóg.
It is Almighty God.
Wasz Pan, czy to sobie uświadamiacie, czy nie, to Jezus Chrystus, przed którym wszyscy zdamy sprawę.
Your Lord, whether recognized or not, is the person of Jesus Christ to whom you and I will give an account. Getting quiet in here.
Cicho się tu zrobiło.
Now, the last point I want you to notice is this.
Chcę, żebyście zauważyli jedną rzecz. To jest ostatni punkt.
I want you to notice this last point, and that is simply this.
Żeby zyskać jak najwięcej ze swojej pracy, mamy oczekiwać nagrody teraz i w przyszłości.
To get the most out of our work, we are to view our rewards as present and future. We're to review our rewards as present and future.
Jeśli twoją nagrodą jest tylko wypłata i jedyna nagroda, którą widzisz, to te liczby na papierkach, rozminąłeś się z tym, co naprawdę ważne.
For example, if you only see your reward for your work as a paycheck, and the only reward you see are those numbers there by the dollar mark, then you've missed the point.
To nie jest jedyna nagroda, którą dostajesz.
In other words, that's not the only reward you're getting.
Może tylko to widzisz, ale pamiętaj, o czym mówiliśmy.
That may be what you see, but remember what we said.
Bóg często buduje nasz charakter w trudnych sytuacjach.
That oftentimes in difficult situations, God builds character, but sometimes in good situations, God surrounds you with people who love you and encourage you in your work.
Czasami w dobrych sytuacjach Bóg otacza cię ludźmi, którzy cię kochają i zachęcają w pracy.
And you see people around you doing a good job.
Widzisz wokół siebie ludzi, którzy dobrze pracują.
There's a great spirit, wonderful spirit in the work around you.
W pracy jest wspaniały duch.
And you see people who are enjoying.
Widzisz ludzi, którzy się cieszą pracą.
There are lots of good things that can go on. In fact, they could go on everywhere if people just trust the Lord and treat each other right.
Dzieje się dużo dobrych rzeczy. Dobre rzeczy mogą się dziać wszędzie, jeśli tylko ludzie zaufają Panu i traktują się dobrze nawzajem.
A lot of good things that go on in businesses, a lot of good things that go on in ministries. And so there's more than just what you see on the paycheck.
Wiele dobrych rzeczy może się dziać w biznesie i w służbie.
But not only that, there's more than what you see in the here and now.
Więc jest coś więcej niż wypłata. Ale to nie wszystko.
All that you and I are going to be rewarded for in our work is not limited to what's on a paycheck.
Jest coś więcej niż to, co widzisz tu i teraz.
Now, I want you to look at this verse, if you will, again.
Wynagrodzenie za naszą pracę nie jest ograniczone do wypłaty.
Notice what he says, beginning in verse 24.
Spójrzmy jeszcze raz na ten werset.
Knowing that from the Lord you will receive the reward of the inheritance.
Zauważ, co czytamy w wersecie 24. Wiedząc, że od Pana otrzymacie dziedzictwo jako zapłatę.
It is the Lord Christ whom you serve. Now, remember this. And this is sometimes, again, a misconception we have.
Służycie Chrystusowi jako Panu.
We have the idea that my work out there in the workaday world, that's one thing.
Pamiętaj o tym, często mamy takie błędne wyobrażenie, że moja codzienna praca to jedno, ale Pan da mi nagrodę za to, co zrobiłem dla Jezusa.
What God's going to reward me for is all I've done for Jesus, quote. You know, teach Sunday school, sing in a choir, play in orchestra, preach sermons, do all these witness and give and all these things.
Za nauczanie w szkółce niedzielnej, śpiewanie w chórze, grę w orkiestrze, głoszenie kazań, głoszenie Ewangelii i rozdawanie rzeczy.
No, you know what? God's going to reward you and me for every single aspect of our life.
Nie, wiesz co?
Not just some of them, but every single one of them.
Bóg wynagrodzi ciebie i mnie za każdy aspekt naszego życia.
So listen. He says, knowing that from the Lord you will receive the reward of the inheritance.
Wiedząc, że od Pana otrzymacie jako zapłatę dziedzictwo, gdyż Chrystusowi Panu służycie.
It is the Lord Christ whom you serve. Listen, listen now, watch this. If God is the big boss, He's the one who ultimately determines what the pay is, right?
Skoro Bóg jest największym szefem, to On ostatecznie zadecyduje, jaka ma być zapłata, prawda? Skoro On jest największym szefem i Panem ponad wszystkim, to On ostatecznie zdecyduje, jaka jest nagroda.
If He's the big boss, and He is, He's the Lord over everything and every business and whatever it might be. He's the one who ultimately determines what the reward is. Now, in this day in which you and I live, we get part of our reward here and now because of our efforts and the hours we put in and so forth.
Część naszej nagrody otrzymujemy tu i teraz, ponieważ włożyliśmy w to swój czas i wysiłek, ale największą nagrodę przyznaje ktoś inny.
But the ultimate reward is given by someone else.
Może nigdy o tym nie myślałeś.
Now watch this.
Czy zdajesz sobie sprawę, że najwięcej nagród, które sobie gromadzisz w niebie, jest za to, co robisz w swojej świeckiej pracy dzień po dniu?
Maybe you never thought about this. Do you realize that most of the rewards that you are laying up for yourself in heaven is what happens in your secular job day after day?
Pracujesz tam 40, 50 lub 60 godzin, wykonując różne zadania.
Listen, you work 40 hours or 50 hours or 60 hours out there in that particular task. How much time you spend in church?
Ile czasu spędzasz w kościele? Niezbyt dużo.
Not very much. Do you spend that much time doing anything else?
Czy tyle samo czasu poświęcasz na cokolwiek innego?
No. So the greatest percentage of your reward when you stand before the Lord is going to be what you did or what you failed to do on your job, in your work, whatever it was.
Nie, więc kiedy staniesz przed Panem, procentowo największa część twojej nagrody będzie dotyczyła tego, co zrobiłeś albo nie zrobiłeś w swojej pracy.
It's not just going to be coming to church, and some of you served in lots of ways, in orchestra and choir and teaching and ushering and parking and all these things.
To nie będzie tylko dotyczyło przychodzenia do kościoła i tego, jak służyłeś w orkiestrze i chórze, w szkółce niedzielnej, jako porządkowy i parkingowy i tak dalej.
God's going to reward you for that. But you know what? 40 hours of your week, 40 of them are out there in the secular job.
Bóg cię za to wynagrodzi.
What's He going to do? He's going to reward you for every good deed.
Ale 40 godzin ze swojego tygodnia spędzasz w świeckiej pracy.
He's going to reward you for doing well what you did, giving it your best, understanding that other people are persons just like yourself.
On wynagrodzi cię za każdy dobry uczynek, za twoje starania, za traktowanie innych ludzi jak samego siebie. On wynagrodzi cię stosownie do tego.
And what is He going to do? He's going to reward you accordingly.
Mówię po prostu, że wszyscy musimy pracować.
Now, I'm simply saying this.
Praca jest od Boga.
All of us have work to do. Work is of God.
Jest częścią naszej odpowiedzialności jako wierzących.
It is part of our responsibility as a believer.
I mam ją wykonywać z całego serca, nie żeby zrobić wrażenie na ludziach, ale ponieważ kocham samego Pana.
And I'm to do it with all of my heart, not to impress men, but because I love the Lord God Himself. I'm to do it with respect to other people, in a servant spirit.
Mam ją wykonywać szanując innych ludzi i mając ducha sługi. To jest praca pańska.
Doing it, it's the Lord's work, and doing it for Him, recognizing that my reward, He's going to handle that.
Mam to wykonywać dla Niego, wiedząc, że da mi za to nagrodę. Nie muszę się o to martwić, On się tym zajmie.
I don't have to worry about that. He'll take care of that. Now you say, well, I'm not even a Christian.
Jak to się ma do mnie?
How does this apply to me?
Ja nie jestem chrześcijaninem, powiesz?
My friend, you'll never be able to reach the maximum of your potential till you trust Jesus as your Savior, because you see, you're working against Him.
Przyjacielu, nigdy nie osiągniesz maksimum swojego potencjału, dopóki nie przyjmiesz Jezusa jako Zbawiciela,
When you trust the Lord Jesus Christ as your Savior, what happens?
ponieważ działasz przeciwko Niemu.
Your sins are forgiven.
Kiedy przyjmujesz Jezusa Chrystusa, twoje grzechy będą wybaczone i pozbędziesz się poczucia winy z przeszłości.
He clears your mind. You get rid of the guilt of the past. God begins to work in your life. You're able to do things better, and you certainly are going to be wiser in every way.
Bóg zacznie działać w twoim życiu. Będziesz w stanie lepiej robić rzeczy.
And as the Word of God begins to fill your mind and your heart, you're going to begin to think the way God thinks and see things the way God sees them.
I z pewnością będziesz mądrzejszy. Kiedy Słowo Boże zacznie napełniać twój umysł i serce, zaczniesz myśleć jak Bóg.
You know what's going to happen? Your whole demeanor is going to change, your attitude is going to change, and you have the privilege of being a wonderful servant of God, no matter who you are.
Twój sposób bycia się zmieni, twoje postawy się zmienią i będziesz miał przywilej bycia wspaniałym sługą Bożym.
And I want to encourage you to ask the Lord Jesus Christ to forgive you of your sins and tell him that you want him as your Savior and you want to be what he wants you to be.
Chcę cię zachęcić, żebyś poprosił Jezusa Chrystusa o wybaczenie grzechów.
If you're an employee and you've done a shoddy job and you've been lazy, procrastinated, cheated on your time, demand, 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 criticize, you need to get on your knees and ask God to forgive you for being a poor employee, a poor servant of God where you're working.
Powiedz Mu, że Go chcesz przyjąć jako Zbawiciela. Jeśli jesteś pracownikiem i kiepsko pracowałeś, byłeś leniwy, ociągałeś się, oszukiwałeś z godzinami pracy, stawiałeś żądania i krytykowałeś, musisz paść na kolana i prosić Boga o wybaczenie, że byłeś takim złym pracownikiem.
If you're an employer and you've mistreated people, greed, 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 push, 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 shove, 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 use them as things rather than loving them as people, you need to ask God to forgive you.
Jeśli jesteś pracodawcą i źle traktowałeś ludzi, byłeś chciwy, musisz Boga prosić o wybaczenie.
Get on your knees and ask God to forgive you for sinning against Him.
Padnij na kolana i proś o wybaczenie, że zgrzeszyłeś przeciwko Niemu.
It's a sin against God. It has nothing to do with the church, it's a sin against God.
To jest grzech przeciwko Bogu.
Ask God to help you to have a servant spirit as an employer.
Proś Boga, żeby ci pomógł mieć ducha sługi jako pracodawca, żebyś mógł służyć ludziom wokół siebie i żeby widzieli, że Jezus Chrystus żyje w tobie.
Give you a servant spirit so you can serve the people around you and that they'll see Jesus Christ living on the inside of you. And you know what will happen? The whole attitude in that business will change.
Wiesz, co się wtedy stanie? Zmieni się postawa w tej firmie.
One person can change the atmosphere if they're willing to live a godly life.
Jedna osoba może zmienić atmosferę, jeśli chce żyć pobożnie.
And let's just take a moment to ask the Lord now for every single one of us, myself, every single one of us, Lord, show me what kind of a worker I am and show me what kind of changes you want in my life.
Poświęćmy chwilę i niech każdy z nas zapyta Pana o siebie. Panie, pokaż mi, jakim jestem pracownikiem, pokaż mi, jakich chcesz zmian w moim życiu.
Father, thank you that you love us enough to confront us with the truth in love.
Ojcze, dziękuję Ci, że kochasz nas na tyle, by nas skonfrontować z prawdą w miłości.
I pray the Holy Spirit speak to my heart, the heart of every single person who is listening, that each of us would make a fresh new commitment, Father,
Modlę się, żeby Duch Święty mówił do mojego serca i serca każdego, kto tego słucha. Żeby każdy z nas na nowo się zobowiązał, że w pracy będzie miał ducha sługi, wiedząc, że pracuje dla Ciebie.
to go about our work, the spirit of a servant, recognizing it's your work.
Ty jesteś Panem i Mistrzem.
We're working for you.
Ty kochasz ludzi, z którymi pracujemy, a my ufamy Tobie, że nagrodzisz nas we właściwym czasie.
You're the master and Lord. These are persons whom you love and we're working with. We're going to trust you for the reward in due season. In Jesus' name, amen.
W imieniu Jezusa. Amen. Jeżeli podobało Ci się to nauczanie, dowiedz się więcej na intouch.org. InTouch. Prowadzenie ludzi na całym świecie do pogłębiającej się relacji z Jezusem Chrystusem i wzmacnianie lokalnych wspólnot. Ten program jest sponsorowany przez służbę InTouch i jest możliwy dzięki łasce Bożej i Waszym modlitwom oraz podarunkom.